No i witam serdecznie, comeback. No i gotujemy sobie tutaj dalsze ruchy. Oczywiście. Filmowanie. nie? Mocza śnięcie tabryczka. O, ale się bują, to przecież tu jest problem, tym jechać. Docisk jest od razu, 120, nie? No to jest kurde bryka, nie? Jażdżąca. Muszę ograniczyć prędkości chyba włączyć tutaj, bo. O, będę sobie jak obywatel. Może tutaj manuala się włączę, w takiej. O. Which cannot be taken from them, and nobody will be permitted to whittle them away. But, on the other hand, no aggression is now necessary to attain those rights. The whole country will be united to get them poised. No. znaczy mi jedynce to wyciska. Sama jedynka to jest. Na samej jedynce to jest taka chłosta, Ty. To ile to ma V-Max ale to ja nie wiem. Nie ma w ogóle luzu. Jedynka sama. Dwa. Odejście mentalne. Trzy, cztery, do tu, Ale jest odejście. Co za budę. O nie! Przecież to jest jakiś nienormalny samochód. Jaki rzeźnicki samochód w ogóle. No, tak normalnie jest. Dobra, to będziemy. symulacja, automat. Ok. Symulacja będzie była. Nie do przodu. Ole, tuba! To no za mocna fura na mnie to jest, no. sobie. To no bo co to z budą robić? no przecież, tej... W mig! No bo co się dzieje z gościem. I zdecydował się wejść <ścoughs> No, net for speed tu jest ostry, nie? Okej okay. Replay. Ja nie chyba nie mogę jeździć tym samochodem, bo nie umiem. Crazy horse włączę, no. Bo... Będę wyłączał tylko na jakiejś tej <laughs> na prostej. O i od razu jest momentalne jest odejście. Ooo, oh. jak on się w Uuu, to, uh. to na granicznej prędkości jest lepszy niż hamulce. No fajnie. Ale to chce iść normalnie. Dobré Jo, yeah, ale klasa. Větší Malina, ne? Trochę Ale ten tempomat jest boský. Se hamuje tak normálně. Já ja heblem by mě vyhamoval. Syn, ale robí lípe. Maxamu. Maxa mu No bo co się dzieje? Przedaje mi ktoś już. Ty mnie nie dojdą. Nie masz szans. Nic lepszego nie leci w tym radiu. Takiego przecinaka właśnie chciałem, no.

Hola, sprint. Kto to jest w ogóle? Kto to jest? Oj, jak spojrzenie. Co to niby jest? Ojej, ale klimatycznie. Panować, że się naigarasz? Okej, jestem na w tej. na tej. jest Okej, ale błędy ludzie robią. No ładnie się rypnie. Omerta! Oh, oh! Ay, ay, ay! Hey, boss. I came as soon as I got your message. Sit down, Tom. Oh, joder! We have a mole, Tom. No. up all night driving myself nuts trying to figure it out What? Uh i -huh. started thinking maybe it's one of our guys we aren't paying his fair share someone with a light wallet maybe looking to Morello for a new suit frank wasn't around so i went to the safe to get the account books to see who's getting sent some the, the books are gone tom Frank. More than fifty years I've known him. Everything I have, I got with Frank. Uh huh. And every buck we've earned, every dime we've paid out, it's all logged in those books. Well, where? Frank hands those over to the feds. We're finished. Frank respects one person in this whole town, and that's you. This has gotta be some kind of misunderstanding. I've been calling him all day. I went by his place. He's gone. His wife and kid are gone. What? So but why? I don't know. I'm sure he has his reasons. Maybe he's still smarting over the dog. But when you tried to drown Huh. Yeah. Same one I shot after he wouldn't let me sink her. I was a stupid kid, Tommy. But grudge or no grudge, we gotta get those books back. Shake down all our stories. See who knows what. When you catch up to Frank, you get those books.

We gotta keep a lid on this, Tom. Start with Biff, but don't give him nothing. I got you a clean set of wheels. And something special here, if you want it. Zamo ta? Zvorur Frank Cesar Lapara, he will know. We always work. To cesi? Stara tradicja? no dobra. Jak Ale jak jedziesz. O, też Rod. tym to się. Stoi w miejscu. Tu nie puszczają muzyki. O, zjeżdżają. No, fajnie. O, co na ton?

Uh, depends. Huh. What's it worth to you? Twenty bucks. How about forty? All right, Spill. The FBI's in town. They're getting something from Morello, but I, I don't know what. How'd you hear? Little Tony got some guy drunk in the black cat and drove him home. Heard a bunch of stuff, so he's the guy you want to see. Okay. <laughs> Thanks. Hmm. Okay, a pleasure. Okay. your info. No to, w dalszym ciągu. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. To no, muzyki nie puszczają no, daj tam Ojej. Sorry. Nie jedna stacja jest radiowa, tylko. Mohamed. Nie ma stacji radiowej, panie. 6 tych wyciska to w miejscu, w nie znaczy. w miejscu, no ale. powolny samo Jak tamto tam blat przekręcało normalnie, no bo to. I don't want to die here, Tom. Sorry. Run! Everything okay, Tom? No. No, it's not. What's this about the guy you drove home, who's with the feds? He came in for a drink turned into ten. he's hired muscle for some kind of safe house. where? oak hill, corner of pine. he gave me ten bucks to drive him back and keep my mouth shut. Later on that councilor gilotti's brokered some kind of deal between morello and the fbi. they were all ready to sit tight on someone in there. why the hell didn't you tell us, tom? i did. i came in to see frank straight away. he didn't tell the Don? no. no, he didn't.

Teraz tym mostem, teraz tą furą zamulać Radamy razem Ale widoczki fajne No, takie widoczki można mieć, tak sobie można żyć Wiem, mostek tu, to, to No i dojechałem like Co się stanie Brakuje sobie gościu. Ale Ale ja będą czego nie rozumiem? Mam mi śledzić.

Coming to a close, let me thank today's other sponsors, Big Break Cigarettes and Lost Heaven Courier. Both of these teams could be said to be... Where are they moving you to? ...with promising youngsters set around them. I refer, of course, to Smith and sidell The Cannons have had several such golden periods. The Lancers, it's fair to say, have not. I can see Lancers manager, Frankie Hodge, prowling in front of the dugout, gesticulating. He seems animated, to say the least. Looks like he's putting one of the officials in his place or something or other. With the noise of the crowd, it is quite hard to say for sure. Whatever's going on down there, you can feel the sense of occasion, and you just know that whatever happens, the crowd will be the first to tell you what has happened. The Lancers are now within minutes of snatching the gold series, which at one stage had appeared... Jimmy, Jimmy, Jimmy. But they equally teeter on the edge of defeat. It all comes down to the final play. Nobody is warming up in the bullpen down there is considering the possibility of extra innings. then standing on the a look of determination on his face. What kind of a word with the umpire about something or other. What a strapping fellow. Two, pounds. If the are to win here today, he's going to write himself into the record books. pause there. Dobra, to kolejne 18 minut za nami. Także pozdrawiam serdecznie. Zapraszam na kolejne. Do zobaczyska.